Cześć wszystkim, witam Was w nowym wydaniu podsumowania tygodnia Metal News kropka P L. Jak nie każdy dzień jest dobry dla naukowca, tak ubiegły tydzień z pewnością nie należał do najlepszych dla świata heavy metalu. Pierwsze z tysiąca cięć padło na samym jego początku, a była to wiadomość o odejściu do Walhalli Tory Ylvisakera, norweskiego kompozytora oraz producenta znanego przede wszystkim z roli klawiszowca zespołu Ulver, a także współpracy studyjnej z takimi formacjami jak Arcturus czy Mayhem. Informacja ukazała się za pośrednictwem mediów społecznościowych zespołu. Tragizmu całej sytuacji dodaje fakt, że Ylvisaker odszedł z tego świata dokładnie w dniu swoich pięćdziesiątych czwartych urodzin. Póki co do wiadomości publicznej nie została podana informacja o przyczynie tragedii. Z Primal Fear odchodzi Primal Fear? Tak, zespół niedawno ogłosił, że jego szeregi opuszczają gitarzyści Tom Naumann i Alex Beyrodt, perkusista Michael Ehré, a także wspomagający basista Alex Jansen. Dwie gitary, bas, perkusja, cały zespół. W tym przypadku zespół również nie uchylił rąbka tajemnicy, co w istocie było powodem odejścia aż dwóch trzecich składu, lecz póki co według oficjalnej wersji przekazanej fanom przez media społecznościowe, decyzja ta zapadła w zdrowej atmosferze, bez większych waśni. Co więcej, basista zespołu Mat Sinner, będący również jego producentem, zaznaczył, że wkrótce Primal Fear szykuje niespodziankę dla swoich fanów. Nie kryjąc podekscytowania, muzyk zapowiedział, że pozostali członkowie, czyli on, wokalista Ralf Scheepers, a także, jak się okazuje, gitarzysta Magnus Karlsson, skupią się na nowym materiale. Co to za niespodzianka? Kto zapełni wakaty w Primal Fear? Wszelkie spekulacje oraz teorie spiskowe mile widziane w komentarzach. Breathing in Sulfur, czyli Sid Wilson z poparzeniami drugiego stopnia. Mimo iż sezon grillowy dobiega końca, warto pamiętać o naszej domyślnej ludzkiej alergii na ogień. Boleśnie przypomniał sobie o niej D J zespołu Slipknot, który kilka dni temu doznał poważnych poparzeń wskutek próby rozpalenia ogniska na farmie swojej dziewczyny, Kelly Osbourne. Jak stwierdził sam poszkodowany, nagrywając film z oddziału ratunkowego, a później z karetki, jego stan jest stabilny, znajduje się pod dobrą opieką oraz jego życiu nic nie zagraża. Slipknot również ustosunkował się do sytuacji, informując fanów, że Wilson ma się dobrze, dziękuję za wszystkie wyrazy wsparcia i będzie w stanie pojawić się z zespołem na scenie już w nadchodzący weekend podczas festiwalu Rocklahoma. Życie przytłacza, nie masz po co wstawać rano, a może po prostu ci się nudzi. Idź na koncert. No tak, tylko jaki? WiniaryBookings to agencja założona przez fanów, dla fanów. Rock, metal, rap, elektronika, wszelka alternatywa. Sprawdźcie ich stronę, bo mają tam wszystko. A najbardziej polecam wam While She Sleeps na jedynym koncercie w warszawskiej Progresji oraz As I Lay Dying również na jedynym koncercie i również w warszawskiej Progresji.
Są też dobre wieści. Stary wraca po swoje dziecko, czyli Galder odchodzi z Dimmu Borgir. Muzyk poinformował fanów o swojej decyzji, a jakżeby inaczej, za pośrednictwem mediów społecznościowych. Gitarzysta po prawie dwudziestu pięciu latach w formacji postanowił zakończyć współpracę. Jak wskazuje, decyzja ta dojrzewała już od jakiegoś czasu, a jednym z jej powodów jest jego inny projekt, Old Man's Child. Jak to bywa z dzieckiem, kiedy ojciec skupia się na pracy, oryginalny projekt Galdera pozostawał zaniedbany, nie koncertując, a ostatni nowy materiał wydał w dwa tysiące dziewiątym roku. Jak zaznaczył w pożegnalnym wpisie sam autor, czas, aby zespół wrócił na scenę, a także wypuścił nową muzykę po piętnastu latach ciszy. Na jego Instagramie można już było usłyszeć próbki nowych utworów, które miałyby być nowym materiałem Old Man's Child. A na koniec mały żart dla rozluźnienia atmosfery. Pantera wydaje nowy album. Niestety, to właśnie ten żart, a plotki zostały już zdementowane przez basistę zespołu Rexa Browna. Wszystko zaczęło się od niedawnego klubowego koncertu zespołu w Minneapolis, na którym w ramach rozgrzewki wystąpił Craig Gass, komik oraz aktor znany z takich produkcji jak Family Guy czy Seks w Wielkim Mieście. Podczas swojego występu Gass poinformował publiczność, że tego wieczoru nagrywany będzie album koncertowy, a wszyscy zebrani staną się już na zawsze częścią dorobku zespołu. Zła wiadomość jest taka, że nikt im za to nie zapłaci. Witamy w przemyśle muzycznym, dokończył komik. Potencjał spekulacyjny całej sytuacji wzmógł fakt, iż Zakk Wylde poinformował w jednym z niedawnych wywiadów, że nie wyklucza możliwości powstania takiego albumu. Na razie niewiele wskazuje na to, żebyśmy mieli się dowiedzieć, czy taki album rzeczywiście był planowany, a po prostu coś poszło nie tak, czy to tylko element występu komika. I tym wisielczym żartem skończmy dzisiejszy materiał, a wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o supporcie w formie stand-upu, albumach koncertowych oraz czy chcielibyście usłyszeć takowy w wykonaniu nowej Pantery? Jak zwykle zapraszam do konstruktywnej wymiany opinii w komentarzach oraz zachęcam do wsparcia naszego kanału na Patronite. A jeśli chcecie wiedzieć więcej, co nowego w piekle, zostawcie lajka, zostawcie suba i widzimy się za tydzień oraz na metal news kropka p l. Cześć!